Krystyna Maria Ziembińska z Bugałów. W wieku panieńskim mówiono Krysia Bugalanka. Urodziła się w bardzo patriotycznej polskiej rodzinie, w czasie okupacji powiązanej z Armią Krajową. Była z rodzeństwem świętej pamięci Witoldem i żyjącymi siostrą Barbarą oraz bratem Władysławem związana z oddziałami leśnych. Witold jako żołnierz A K, Władysław harcerz Szarych Szeregów. Panienki Bugalanki szyły furażerki, farbowały i suszyły na sztachetach. Mało brakowało, a finał mógłby zakończyć się dla rodziny Bugałów tragicznie. Ojciec Roman był w ciężkich czasach okupacji kłomnickim wójtem w ówczesnej gminie Konary. Też czynnie uczestniczył w walce o wolną i niepodległą, współpracując z partyzantami. To też, gdy brała ślub z Antonim Ziembińskim pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, domostwo Bugałów w Bratkowicach strzegli ukryci w zaroślach gotowi do walki żołnierze lasu. czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w jej pamiętnik wpisała się Malina. Kochaj Boga duszą całą, kochaj naród cały i tę biedną Polskę małą, której godłem orzeł biały. Kochała Polskę, kochała rodzinę. W czasach panieńskich, głęboko zaangażowanej w działalność katolicką, drugiego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku kłomnicki prefekt napisał piękne słowa o szczęściu. Szczęście to też cierpienie w pokorze, ale jednocześnie spełnienie szlachetnych czynów. Po sentencji pamiętnik Krysi Bugalanki wzbogacił się o dedykację pracowitej i gorliwej prezydentce krucjaty. Od piętnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, po śmierci małżonka Antoniego, musi wziąć pełną odpowiedzialność za utrzymanie i wychowanie synów, jedenastoletniego Macieja i dziewięcioletniego Wojciecha. Boryka się z wieloma trudnościami, by zapewnić im byt i chociaż skromną egzystencję. Z roli matki, opiekunki i przyjaciela wywiązuje się bez najmniejszych zarzutów. Jest wzorem matki.
Potem uczucia rodzicielskie przenosi na trójkę wnuczków, Pawła, Michała i Hanię, które kocha jak Wojtka i Maćka. Potem to uczucie przemieszcza się na pięcioro prawnuków. Do ostatniego dnia swojego życia. Nie chcę być teściową, chcę być dla swoich synowych Barbary i Jadwigi matką. Podkreśla to przy każdej nadarzającej się okazji. Była wierna tej zasadzie. Robiła wszystko, by jej synowie zdobyli najpierw średnie wykształcenie, a potem ukończyli wyższe studia. Z dumą powtarzała wszystkim, że Maciej ukończył uniwersyteckie studia prawnicze, a Wojciech też magisterskie wojskowe studia techniczne. Kiedy Wojciech postanowił kandydować do bardzo wówczas konkurencyjnej Wojskowej Akademii Technicznej, nie była tą decyzją zachwycona, a nawet mu odradzała. Czasy niespokojne, może wybuchnąć wojna, próbowała mu odradzać. Kiedy jednak na pagonach munduru oficerskiego pojawiły się kolejne gwiazdki, a potem belki i gwiazdki, była dumna ze swojego syna pułkownika Wojska Polskiego. Dzisiaj obie rodziny wespół z bardzo bliskimi, a szczególnie z siostrą Barbarą i bratem Władysławem, żegnają świętej i nieodżałowanej pamięci matkę i siostrę, babcię i prababcię. Chciała żyć, bo warunki na czas emerytalny stworzyli jej wdzięczni synowie i ich rodziny. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Krystyna Maria udaje się do swojego męża Antoniego, do kłomnickiej ziemi. Czekał na nią pięćdziesiąt pięć lat. Krystyna Maria przeżyła osiemdziesiąt osiem lat. Dla jej najbliższych żyła stanowczo za krótko. Będzie im brakowało matki, siostry, babci i prababci. Żegnają Krystynę Marię, pogrążeni w bólu po stracie kogoś, kogo nie da się zapomnieć i kogoś, o kim można powiedzieć dzielna, skromna, obdarzona nadzwyczajnym darem dobroci i miłości, bohaterka trudnego życia.